Witam wszystkich zainteresowanych na kanale Matematyka na Plus. Tematem tego filmu jest funkcja odwrotna. Czego będziecie potrzebować, aby policzyć z nami to zadanie? Wystarczy Wam kartka papieru, coś do pisania, no i w sumie to wszystko i możemy rozpoczynać nasze zadanie. Mamy znaleźć funkcję odwrotną do tej podanej na tablicy. No więc, moi drodzy, jak się za to zabrać? Przede wszystkim wyznaczmy na początku dziedzinę naszej funkcji. No więc jeżeli widzimy w naszej funkcji logarytm, to my już wiemy, że argument naszego logarytmu, czyli nasz x, musi być zawsze liczbą dodatnią, cokolwiek tutaj by się nie znajdowało, czyli naszą dziedziną to będzie zbiór liczb dodatnich, ponieważ już nie mamy żadnego innego ograniczenia, więc to będzie zbiór od zera do plus nieskończoności. Natomiast zbiorem wartości, czyli f od df, będzie, moi drodzy, zbiór liczb rzeczywistych. Tutaj nie mamy żadnych ograniczeń. Jeżeli nie jesteście pewni co do tej odpowiedzi, czyli do zbioru wartości, możecie sobie narysować tę funkcję i tutaj na pewno zobaczycie, że ani z dołu, ani z góry nie mamy tutaj przy y żadnego ograniczenia. No więc zastanówmy się teraz, czy nasza funkcja odwrotna istnieje. To jest bardzo ważnym pytaniem, ponieważ e, funkcja odwrotna musi spełniać też e, dane warunki. Znaczy funkcja odwrotna. Dana funkcja musi spełniać warunki, żeby mieć funkcję odwrotną. O tak powiem. I teraz tak, e, sprawdźmy, czy nasza funkcja jest różnowartościowa. E, jeżeli przyjrzymy się, e, funkcja tego typu jest zawsze funkcją różnowartościową, bo logarytm tego typu też jest funkcją różnowartościową, a zatem możemy stwierdzić, że istnieje funkcja odwrotna do podanej funkcji. Jak ona się wyraża? Przede wszystkim też stwierdzamy, że ta funkcja jest malejąca, więc jeżeli ona jest monotoniczna, e, konkretna, ma konkretną monotoniczność, to wówczas wiemy, że na pewno jest różnowartościowa, bo na przykład jeżeli macie parabolę, to ona nie jest funkcją monotoniczną, bo raz rośnie, raz maleje w zależności od przedziału. No więc, moi drodzy, na początku, aby wyznaczyć funkcję odwrotną, zamieniamy sobie nasze f od x na y. No bo na czym polega idea naszej funkcji odwrotnej? Musimy wyznaczyć jakby tą drugą zmienną, o który, od której zależy nasza funkcja. Czyli jeżeli wcześniej miałam y równa się, to teraz chcę wyznaczyć funkcję x równa się. I muszę tu skorzystać z całej swojej wiedzy związanej właśnie w tym wypadku z logarytmami. Na początku, moi drodzy, zrobię coś takiego, że sobie logarytm zostawię samotny po jednej stronie. Przeniosę logarytm na lewą stronę, czyli to będzie logarytm z o podstawie pięć z x równa się i y przeniosę na prawą, czyli to będzie dwa minus y. I teraz, moi drodzy, yy, skorzystam z definicji logarytmu, która mówi mi, że, i zapiszemy sobie tę definicję tutaj szybciutko, czyli jeżeli ja mam logarytm o podstawie a z liczby b to się równa c, to wówczas wiem, że a do c równa się b. No i teraz korzystając z tego, zapiszemy to w naszym przypadku, czyli mamy nasze a, czyli pięć, musi być do c, czyli do dwa minus y, czyli pięć do dwa minus y równa się b, czyli u nas x. I tutaj oto takim sposobem powstała mi funkcja x równa się, którą chciałam dostać jako funkcję odwrotną, czyli mam teraz, że x, czyli mogę to zapisać jako f do minus pierwszej od y, te minus jeden przy funkcji to jest oznaczenie funkcji odwrotnej, równa się pięć do potęgi dwa minus y. I to jest, moi drodzy, właśnie wyznaczenie funkcji odwrotnej i to jest koniec zadania. Pamiętajcie, żeby stwierdzić monotoniczność funkcji, a co za tym idzie różnowartościowość naszej funkcji, bo wówczas dopiero nasza funkcja odwrotna istnieje. E, no więc, moi drodzy, to jest koniec zadania. E, to znaczy, szybciutko jeszcze wrócę do tej różnowartościowości. Wówczas musielibyście odpowiednio na przedziały dzielić i tutaj kombinować troszeczkę z tą funkcją, bo ona w momentach, gdy nie jest różnowartościowa, może być po prostu troszeczkę inaczej wyrażona, dlatego z tym trzeba dosyć mocno uważać. Ja zachęcam Was do obejrzenia innych zadań związanych z własnością funkcji, które znajdziecie na naszym kanale. Jeżeli macie jakieś pytania, wątpliwości, chcielibyście, abyśmy umieścili tutaj jakieś zadanie, wszystko to wysyłajcie na nasz adres mailowy, który zawarty jest w opisie do tego filmu. Ja zachęcam Was do polubienia filmu, do subskrypcji kanału. Życzę udanego dnia i do usłyszenia.